W tle Wezuwiusz i widok na Pompeje. I z tej strony też góry.
Dokładną informację o wybuchu Wezuwiusza przekazał nam Pliniusz Młodszy, osiemnastolatek, który przebywał około 30 km od Wezuwiusza w domu swojego stryja Pliniusza Starszego i podał on datę wybuchu Wezuwiusza na 24 sierpnia 79 roku. Natomiast Pliniusz Młodszy spisał tę historię około 20 lub nawet 30 lat później, jak podają różne źródła, więc mógł się pomylić, podając konkretnie tę datę. Dzisiaj najnowsze badania podają datę wybuchu Wezuwiusza na dzień 24 października, ponieważ taka data została odkryta na jednej ze ścian, a napis był wykonany węglem drzewnym. Prawdopodobnie zostawił ją jeden z remontujących dom robotników.
Dzięki. Zatoka Neapolitańska nocą. Mam nadzieję,
Słynna czerwień pompejańska to prawdopodobnie, co niedawno odkryto, to jest kolor żółtej ochry, który zmienił się właśnie pod wpływem gazów z wybuchu wulkanu. Także czerwień to nie jest tak naprawdę czerwień, tylko kolor żółty.
pierwsze zamieszki kibiców krwawe, walki gladiatorów i co to jeszcze mówiłaś?
W 71 był koncert Pink Floyd.
Aha, w 71 roku, w 1971 roku koncert Pink Floyd.
1900.
I mówię, że najstarszy...
Najstarsza tego typu budowla.
Dobrze, ja teraz podszukam.
Tutaj ciekawostką jest, że dwaj twórcy amfiteatru zostawili swoje właśnie nazwiska wykute w skale z trawertynu.
Dwa korytarze, którymi wchodzili gladiatorzy. I drugi korytarz i zwierzęta. Na górach miejsca dla przymocowania welarium podczas dni słonecznych. I jeszcze taką informację znalazłam, że w 59 roku wybuchła gwałtowna walka między fanami Pompejusza i Nocery, o której wspominał Tacyt. I to skłoniło Senat Rzymski do wydania decyzji do zamknięcia amfiteatru na 10 lat. No i tutaj świetnie zachowane trybuny, wejście, korytarz, w którym chodzili gladiatorzy, ale też zwierzęta. Na górze miejsca dla welariów. Na pewno to musiało być bardzo gorąco. Dzisiaj jest ostatni dzień grudnia, słoneczne niebo. Jest po prostu ciepło. A tutaj też wyczytaliśmy, że w tych wejściowych korytarzach znajdowały się takie miejsca, gdzie udzielano pomocy poszkodowanym. I tu taki jeszcze raz widok na jedno z najstarszych teatrów, które służyło do walk gladiatorów. Widok na Wezuwiusz z Pompejów. Foro Boario.
Forum Boarium w Pompejach.
Piękny widok. Prawdopodobnie winogrona i chyba stąd widok na Wezuwiusz.
Ten obszar znajduje się na wschodnim krańcu miasta, tuż za amfiteatrem.
Foro Boario.
Insula została oczyszczona między grudniem 1954 a majem 1955 roku i po oczyszczeniu insuli okazało się, że znaleziono obecność starożytnej winnicy i chyba to jest odtworzona ta właśnie winnica.
Piękny widok. Prawdopodobnie winogrona i chyba stąd widok na Wezuwiusz. Foro Boario. Piękny widok. Prawdopodobnie winogrona i chyba stąd widok na Wezuwiusz. Foro Boario. No i kolejne pomieszczenie. Freski, ale nie wiem, czy oryginalne, ale z tą właśnie czerwienią pompejańską. Wiem, że sporo oryginalnych tych kolorów i tych fragmentów fresków było przewiezionych do muzeum w Neapolu. Jakiś fragment ogrodu. Kurczę. Niesamowite, popatrzcie. Niesamowite rzeczy.
Jakaś taka studnia. Wiem, że Pompeje były zasilane wodą z akweduktu. Trudno powiedzieć, czy to jest oryginalne, czy nie, no ale... I idziemy sobie dalej. Wchodzimy do domu Wenus. No i dom zwany Domem Wenery w związku właśnie z tym freskiem. Dużo takich miejsc z otworami, z blatami jakimiś kuchennymi, jakieś jadłodajnie, bo to jesteśmy przy tej głównej ulicy.
Ten sprzęt służył do mielenia zboża, to takie żarna.
I chyba najpiękniejszy widok z Pompejów na uliczkę. Można sobie po prostu wręcz wyobrazić, wyczuć, co czuli ludzie, którzy wychodzili i co widzieli, którzy wychodzili z tego domu. Jakieś pojemniki, jakaś kuchnia. Też widziałam jakiś program, chłopak właśnie oglądał, że tu było właśnie sprzedawane jakieś jedzenie i te właśnie te otwory w tych blatach temu służyły. Po prostu tu sprzedawano jakby jedzenie w tych miejscach.
Tu będzie kilka zdjęć, które będą pokazywały, jak wyglądają prace archeologiczne, które cały czas trwają w Pompejach, ale widziane z góry, ponieważ tylko część Pompeji jest odkryta, natomiast jeszcze większa część zostaje jakby przesypana tymi pyłami wulkanicznymi.
O, i tutaj te kamienie na drogach, które służyły do przejścia jakby suchą nogą dla przechodniów. Też takie miejsce, które na pewno służyło do sprzedaży jedzenia. Z otworami na jakieś, nie wiem.
Kolejny dom z kolumnami. Niesamowite. I wchodzimy na teren term. Niesamowite miejsce. I prawdopodobnie jesteśmy na forum, czyli głównym miejscu spotkań w mieście. W tle Wezuwiusz, Centaur, dom Augusta, wejście i widok na forum, czyli prawdopodobnie jakieś najbogatsze domy, bo znajdują się przy forum. To jest po prostu nie do uwierzenia, że to forum jest tak zachowane. Rzekłabym, że jest lepiej niż to Forum Romanum. Po prostu nie do uwierzenia to jest.
To idziemy, czy to?
No i świątyni Apolla. Z tyłu Wezuwiusz. Ciekawe, co to znaczy, bo to pewnie jakoś symbolicznie to ma jakieś znaczenie symboliczne, nie? No raczej na pewno.
O tragicznej śmierci Pompejan świadczą liczne odlewy gipsowe ich ciał. Technikę tą wynalazł w roku 1870 Giuseppe Fiorelli, czyli w miejsca, które pozostały jakby po ciałach ludzkich, wlewano gips z wodą, czekano, aż materia wyschnie i właśnie w ten sposób pozostały do dzisiaj odlewy ciał ludzi, którzy zginęli w Pompejach.
Teatr Piccolo.
Tylko scena taka mała.
Maleńka scena.
Daje.
No nie do wiary po prostu. Nie do uwierzenia. Zobaczymy z tamtej strony jeszcze. Darek, ja tu na chwilkę jeszcze wejdę, dobra? I jeszcze z tej perspektywy jeden z najstarszych teatrów. Teatr Pompeje, zbudowany w typie greckim, został wykorzystany oczywiście, wykorzystano zbocza wzgórza. Jest w formie podkowy. Najczęstsze greckie są okrągłe, ten jest w formie podkowy. Powstał w II wieku przed naszą erą. Wielokrotnie przebudowany.
Mógł pomieścić około 5000 osób. Pierwsze cztery rzędy były zarezerwowane dla osób z centrum władz. Półkolista przestrzeń, która teraz jest ze żwiru, była pokryta marmurem,
上まで行くとなんか見えるんですか？
ale nie była ona używana tu jako scena. W centrum znajdowała się misa o jakiejś funkcji dekoracyjnej.
Pierwsze cztery rzędy były zarezerwowane dla osób
Arkusz. I to też można było tam wykorzystać te słupy do zawieszania jakiegoś materiału, kiedy było gorąco.
z centrum władz. Półkolista przestrzeń, która teraz jest ze żwiru, była pokryta marmurem,
To niesamowita rzecz.
ale nie była ona używana tu jako scena.
Szukam, czy jest jakieś takie wejście, które nazywałoby się skene, proscenium, no ale przecudnie zachowana.
W centrum znajdowała się misa o jakiejś funkcji dekoracyjnej. Natomiast scena, w której pozostają tylko pozostałości jednego piętra, musiała być na dwóch piętrach, pełna nisz, kolumn, posągów.
W teatrze znajdował się pomnik cesarza Augusta. Szereg pierścieni wzdłuż najwyższej części służyło do podnoszenia słupów podtrzymujących duży arkusz.